Czy jest jakaś mała rzecz w treningu piłkarskim, która czyni dużą różnicę, trenera zdaniem?
Tak, intensywność. Nie wiem, czy to jest mała rzecz, ale intensywność jest moim zdaniem najważniejsza. Jeżeli nie ma intensywności w treningu, to nie ma nic.
Jak o nią zadbać?
Nie, balansując, nie, inaczej. Regulując czasem, to na pewno. Strefami boiska, odległościami. Jeżeli spada intensywność, nigdy, tak, jeżeli są treningi, na przykład mówimy o superkompensacji często, że jeżeli przychodzi na trening, takie człapanie, nie lubię takich treningów, wolę dać wolne, bo nie ma czegoś takiego w meczu, gdzie ta intensywność tak drastycznie spada. No nie ma czegoś takiego. Na stojąco chodzenia, czy kto chodzi na meczu w tych czasach? Nikt. I to jest numer jeden u mnie. Intensywność. I musi być duża intensywność, bo no te 11 kilometrów w meczu w 90 minut jak biegasz, no to jesteś cały czas na dużej intensywności. I jeżeli w treningu przynajmniej, ja zawsze mówię, że jeżeli meczowo się nie zmęczysz przynajmniej raz, dwa razy w tygodniu, no to ciężko później na meczu też się zmęczyć.